Siemanko, witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj drugi odcinek audycji o chińskich filmach. To jest trochę oszukana ta audycja, ponieważ pierwszy film, pierwszy, pierwsza audycja była o filmie z Tajwanu, ale to już pominimy. Dzisiaj opowiemy sobie o chińskiej odpowiedzi na szeregowca Ryana i wroga u bram. Czy jesteście zaintrygowani? No bo ja byłem zaintrygowany, no i obejrzałem. Cóż, reżyserem... Y, zacznijmy od początku. Chodzi o film Snipers. Po polsku Snajperzy, ale jeszcze, jeszcze nie ma polskiego tytułu. Z dwa tysiące dwudziestego roku. Jest to film propagandowy chiński o kultowym chińskim snajperze, który podobno zastrzelił ponad dwustu amerykańskich żołnierzy w czasie wojny w Korei. I no, i tak to, no, i, i tak to wygląda. I ktoś pomyśli, temat ciekawy, temat ciekawy, warto obczaić, co to jest, nie? I gdyby tylko to było, gdyby tylko ten produkcja była zrobiona z odpowiednim rozmachem, to byłoby ok, a, ta, a szczerze mówiąc tak jest tak średnio, mega, mega, mega średnio. Naprawdę, znaczy ja nie będę, że będę hejtował ten film, ponieważ ja go nawet lubię. Jest fajny, skromny, mały, ma małą ilość bohaterów, których da się polubić albo znielubić i to jest w porządku, ale no to nie jest jednak e, film e, na miarę Szeregowca Ryana, mimo że ewidentnie stara się być, o czym potem, do czego potem nawiążę, ale jeszcze to nie jest ten moment. No. Mianowicie reżyserem tej produkcji jest Yimou Zhang. Być może nie wiecie, kto to, kto to jest, bo nazwisko faktycznie jest nieznane, ale już filmy, jakie zrobił, są naprawdę znane. Był reżyserem filmów Hero, Dom latających sztyletów, Cesarzowa oraz kultowy klasyk kina chińskiego Zawieście czerwone latarnie, które, który uzyskał wiele, wiele nagród. No, a, a z nowszych rzeczy to nakręcił na przykład yy, no, z nowych rzeczy to nakręcił Wielki Mur z Mattem Damonem i Willemem Dafoe oraz Kwiaty Wojny z, z Christianem Bale'em, więc to nie jest byle kto i, i widać, że i widać, że producenci za, za Zatrudnili do tego filmu na, na, na naprawdę dość poważną personę. No, a o, fabułę pokrótce już wyjaśniłem. I tak naprawdę nie ma wiele więcej do opowiadania. Bo tak naprawdę całość da się streścić w trzech zdaniach. Są żołnierze, którzy walczą z Amerykanami, chcą odzyskać zwłoki ich kolegi i zrobią to byle, i, i zrobią to nawet kosztem życia własnego. Koniec. To wszystko, <laughs> serio. Chociaż tak naprawdę, no, i jestem tu troszeczkę niesprawiedliwy, ponieważ zdaję sobie sprawę, że tak naprawdę jakbyśmy spojrzeli na hollywoodzkie hity, czy na filmy polskie, propagandowe, to też nie jest tam dużo więcej tak naprawdę, bo pomyślmy sobie o Szeregowcu Ryanie, który, który też jest e, produkcją o tym, że amerykańscy żołnierze chcą e, e, wyrwać z frontu wojennego o, o, ostatniego z braci i poświęcają z tego powodu cały oddział żołnierzy. No, to też nie ma sensu. No i, te, i, i tak samo tutaj. Ten film też nie ma sensu. Ale ja... Ale no... Myślę, że nie każdy film musi mieć wielki sens. Ja tak, ja tak sobie osobiście uważam. To jest produkcja propagandowa. Ona ma budzić uczucia. Ona ma wskazywać y, kierunek narodowi. Ona nie ma mieć sensu tak naprawdę. I tak samo sensu nie miał yy, Szeregowiec Ryan. A nawet bym tutaj porównał troszeczkę ten film do Listy Schindlera. Ponieważ jak sobie wejdziecie na I M D B, to zobaczycie, że film The Snipers ma oceny negatywne, że kłamstwo, sfałszowana historia, jakieś tam bzdury opowiadają i w ogóle. Ja, ja się z tym zgadzam, ponieważ to jest prawda. Ale jak zobaczycie na, na listę Schindlera, to tam, tam, są, tam, tam są takie same bzdury tak naprawdę. W kinie wojennym, w kinie propagandowym nie ma miejsca naprawdę, chyba że chodzi o jakieś tam kino, tam wiecie, realistyczne, niszowe, nierealizowane przez podmioty państwowe lub bez, lub bez ich wsparcia, to ewentualnie. Natomiast jeżeli chodzi o, o oficjalne filmy, to nie ma, nie ma kina wojennego bez propagandy i tak samo jest tutaj.
No, ale no co do tej produkcji? Cóż, jestem zawiedziony brakiem rozmachu. Ilość producentów filmowych zaaferowana do tej produkcji było widać naprawdę dużo, dużo ludzi i widać, że rząd chiński bardzo wspomógł, żeby ten film miał odpowiedni budżet. Ale no nie widać tego rozmachu. Gdzie jest ten rozmach? No kurczę, naprawdę, no. E, tak naprawdę, jakby ktoś mi powiedział, że ten film się dzieje w czasie wo- inwazji e, Rosji na Finlandię, to bym nie zauważył żadnej różnicy tak naprawdę, ponieważ całość filmu się dzieje w jakichś tam górach, w śniegu i, i, i tak naprawdę jest to grupka bohaterów, którzy się zmagają. Mamy w tej produkcji dwie grupy walczące ze sobą. Grupę amerykańskich żołnierzy, na czele których jest aktor, na czele których jest, jest negatywna postać grana przez aktora, który wygląda jak Wes Bentley, ale nie, nie, ale nie, nie, ale nie, nie jest, bo akurat w tym filmie nie wystąpił żaden znany amerykański aktor. Co ciekawe. I mamy też grupkę chińskich żołnierzy. I no, a, Amerykanie polują na Chińczyków, a Chińczycy chcą zabrać zwłoki. Kropka. No i tak to wygląda w tym filmie. To co nie znaczy, że to jest złe, ponieważ ja uważam, że, y, u, że uzyskanie efektu y, utrzymania wrażenia widza nawet przy takim ubogim koncepcie jest trudne do zrobienia, a tutaj się nawet całkiem, całkiem udało. Jest nawet całkiem elegancko to zrobione. Przy czym też tam jakiegoś szału nie ma wielkiego, bo widać, że film jest dosyć krótki. Trwa zaledwie godzinę trzydzieści i chciałoby się więcej zobaczyć, tak na serio, bo był tu potencjał na pokazanie rzeczy yy, yy, pozawojennych, na, jaki, na jakąś opowieść okopową, ponieważ się, film się dzieje w, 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 w realiach okopowych, podobnie jak było w czasie pierwszej wojny światowej. To byłoby całkiem ciekawe, ale, ale tego nie, nie zrobiono. Jestem ciekawy czemu. Znaczy w sumie domyślam się czemu, ponieważ ten film jest wyprodukowany przez oficjalnego chińskiego dystrybutora filmów propagandowych i patriotycznych I prawdopodobnie po prostu twórcy otrzymali takie założenia z góry, że taki film należy zrobić. No i zrobili i wyszedł całkiem spoko. Naprawdę całkiem okej. Bardzo fajny zabieg, tutaj, tutaj pokazany, co mi się podoba, był taki, że całkiem sporą ilość akcji poświęcono na pokazanie Amerykanów, którzy y, też prowadzili swoje działania wojenne. I to jest no, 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 naprawdę ciekawe, chociaż w ostatecznym kontekście i rozrachunku dosyć zabawne, ponieważ Amerykanie w tej produkcji są pokazani w negatywnym świetle. Jest, jeden, jest jedna osoba, która chce zdezerterować, ale e, przełożony mu nakazuje zostać i wręcz grozi mu sądem wojennym i egzekucją i, za, i zabójstwem wręcz. I, I tu wspomnijmy o jednej pewnej sekwencji, która jest dosyć symptomatyczna i moim zdaniem jest taka trochę metaforyczna i pokazuje, dlaczego ten film został stworzony. Mianowicie, yy, mamy dwie strony konfliktu. Amerykanie i Chińczycy. I na polu walki przez przypadek pojawia się północno-koreański chłopiec, który jest biedny, głodny i w ogóle jest taki pokazany wręcz w sposób negatywny tak naprawdę, no bo to jest tak naprawdę, mimo że oficjalnie film jest, opowiada o wojnie w Korei, ale to jest jedyny Koreańczyk pokazany w tym filmie, więc no troszkę zabawne jest to. Ale, ale to na pewno nie jest przypadek. No. I ten chłopiec jest y, kuszony przez Amerykanów resztkami je, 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 je jedzenia, to dosłownie. Bo oni mu dają resztki konserw, y, ja, jakie im zostały, i tym go do siebie zwabiają. To jest naprawdę, to jest naprawdę mega dziwna rzecz. Chociaż w sumie, czy taka dziwna? Ostatecznie chyba nie. Ja myślę, że to jest metafora yy, kraju Korei Północnej. A, Północnej. No Północnej, tak. Korei Północnej, który mógłby być skuszony przez Zachód yy, o, o, obietnicą pomocy, ale, ale jednak to ci dzielni Chińczycy za nimi stoją i to jednak ci dzielni Chińczycy są, yy, nie mają interesu w tym, żeby ich do siebie przekonać, tylko robią to dla idei i dla dobroci serca, ponieważ jest tu wręcz pokazane, że pół, Północno-koreański chłopiec jest zaprzyjaźniony z jednym z tych żołnierzy chińskich i w ogóle jest wprost powiedziane, że Chińczycy przeprowadzili zwiad w wiosce północno-koreańskiej i z tego powodu są z nimi zaprzyjaźnieni, więc no widać tu i troszkę motywu dwóch bratnich azjatyckich narodów, które jednak istnieją w tej chwili na kontynencie azjatyckim, czyli Korea Północna i Chiny. No, no i generalnie to, co ja mówię, to, to może brzmieć optymistycznie, natomiast jednak w moim mniemaniu film jest o, o, odrobinę zawodem. Naprawdę, był potencjał na coś lepszego. Po tym reżyserze, po tych nakładach finansowych, po tym jak rząd chiński ten film rozprowadzał po kraju, naprawdę był pomysł na coś więcej, a to jednak jest coś takiego spoko film do obejrzenia. Nie powiem, że jest to produkcja klasy B, ponieważ no budżet i staranność i jakość tutaj istnieją. Natomiast no do Hollywood sporo brakuje. To nie jest Szeregowiec Ryan, to nie, nie jest nawet ostatecznie lista Schindlera. Nie jest to nawet... Co jeszcze jest z propagandowych filmów? No, nie, nie, nie jest to nawet Dziewiąta Kompania, czyli a, a, arcydzieło rosyjskiego kina propagandowego. Oj, nie, nie, to jest po prostu zwykły film wojenny z kilkoma wątkami dosyć specyficznymi dla zachodniego widza, które są takie dla niektórych mogą być nie, nieco odpychające. Mnie, mnie to osobiście nie odepchnęło, ponieważ ja lubię e, chińskie filmy i chłonąć ich taką dziwność. Natomiast no jest to dosyć specyficzne. No. Przy czym e, chciałbym zauważyć, że ja nie uważam, że chińska propaganda jest gorsza od amerykańskiej. Wiadomo, jest ja, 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 jakość jej wykonania jest trochę różna i podejście do estetyki obrazu i sposobu kręcenia jest też, też różne i z tego z powodu propaganda amerykańsko-brytyjska, brytyjsko-niemiecka działa na nas co trochę lepiej. Natomiast ja myślę, że każdy kraj ma swoją propagandę. Nawet Polska. Nawet nasze filmy wojenne w stylu Katyń, tysiąc dziewięćset dwadzieścia i Jerzego, Jerzego Hoffmana Każdy kraj ma swoją propagandę i to, że Chińczycy mają swoją, to nie jest żaden powód, żeby ją od razu minusować i mówić, że, o, że to jest kłamstwo jeden na dziesięć. No nie, nie, to, to jest film. Nawet film i to nawet, i to nawet nie aspirujący do miana e, opartego na faktach, ponieważ jest tak naprawdę tylko postać tego głównego snajpera, a cała reszta jest tak naprawdę podbudowana i troszkę wymyślona, więc no. Szanujmy się naprawdę. My mamy swoją propagandę, oni swoją i to jest okej. Każdy, wszyscy równi, każdy wolny, że tak powiem, jak to mawia lewica. No. I to będzie koniec mojej audycji dzisiejszej. Mam nadzieję, że zachęciłem. A, a nawet ja, ja, jak nie, to ma, mam, mam nadzieję, że się dowiedzieliście czegoś ciekawego. No. To była audycja o, o filmie Snipers z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, chińskiej propagandzie wojennej. To był Amiszowy podcast filmowy Made in China. I dzięki. I do usłyszenia.